Ja również witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu swoim, jak i grupy Goldenmark. Zanim przejdziemy do tej głównej części, czyli do prezentacji albumów, chciałabym kilka takich słów wstępu o samej Kaplicy Sykstyńskiej, o tym projekcie wydawniczym. Można powiedzieć, że już tutaj uchyliliśmy rąbka tajemnicy, ale to zdjęcie, które w tej chwili tutaj towarzyszy nam, to jest tylko takie zdjęcie poglądowe, te zdjęcia właściwe w tej jakości, o którą nam chodzi, będziemy mieć jeszcze czas dzisiaj podziwiać. Także wybierzemy się w podróż, wybierzemy się dzisiaj w podróż do Kaplicy Sykstyńskiej, do, do Watykanu, do tego miejsca, które tradycyjnie jest miejscem konklawe. Ten fresk jest dużych rozmiarów. W tym albumie szczególną uwagę na pewno warto zwrócić na wszystkie tak naprawdę, naprawdę freski. To, co, to, co tutaj widzimy, to na przykład symbole dębu, które są widoczne na płaszczu, na płaszczu jednej z odmalowanych postaci. Prawdopodobnie jest to postać z dworu Sykstusa, co nawiązuje do jego rodowego nazwiska. To, co jeszcze tylko pokażę w tym albumie, jak i w każdym innym, mamy oprócz tych fotografii nawigację, która pozwala nam się odnaleźć, gdzie jesteśmy, które y, zdjęcia widzieliśmy i tutaj na takim pasku podświetlonym mamy ten fragment, y, który widzimy. <clears throat> Jeśli chodzi o wieki, o freski piętnastowieczne, tutaj zapraszam do studiowania ich, one będą dostępne na tamtym, na tamtym stole, jak zakończymy tą wstępną część spotkania.